Cześć! Słuchajcie, wracam mądrzejszy, tak jak obiecałem, bez przeklinania. Także to wam obiecuję. No ale dobrze, do dzieła, słuchajcie. A w sumie nawiążę troszeczkę do tamtego filmu, także pokażę wam od razu zabawkę. I wam tylko powiem, niech rzuci pierwszy kamieniem ten, co nie rozkręcił manetki. Słuchajcie, teraz takie maszyny robią, że z jednego litra robią 200 koni. To są takie, słuchajcie, zabawki, że... No co wam mogę powiedzieć? No, zabawki dla dużych. Tak są te maszyny zrobione, że ustawiacie sobie, rozumiecie, program na komputerze i stawiacie go w piona bez umiejętności jazdy na jednym kole. Dlaczego to mówię? Nie wiem. Słuchajcie, zarzuciliście niektórzy, że takie rzeczy to na tor i w ogóle i tak dalej, i tak dalej. Ja tu nie mówię o jeździe brawurze jakiejś potężnej non-stop, na pełen gwizdek, odcinki i tak dalej. Powiedziałem wam jakąś historię małą, drobną, a się rozwinęło, co się rozwinęło. Dobra, nie wracamy, olejmy temat. Słuchajcie, kochani. Na początek chciałem podziękować. Chciałem podziękować youtuberowi z kanału Działka i ja. To jest... jakby wam to powiedzieć, to jest mój mentor, dzięki któremu zacząłem nagrywać w ogóle kanał, także od razu mówię, chciałem to w innych okolicznościach powiedzieć, kiedy indziej i w ogóle to wszystko inaczej otoczyć. No ale słuchajcie, żeby było jasne, nagrywam dzięki temu kanałowi, ten człowiek mnie zainspirował do nagrywania, także to jest tyle w temacie. Dziękuję mu za to, że zawsze ze mną był. To jest gość dla mnie bardzo pozytywny, z którego można się bardzo dużo nauczyć. Słuchajcie, on zawsze był ze mną, on mnie znalazł w sumie na kanale YouTube'owym wśród milionów YouTuberów. Jeszcze jak miałem poniżej 1000 subów, zasubskrybował, zawsze mi jakiś komentarz wrzucił, także to była moja jakaś duma w tym, co robię. Nie będę ukrywał, że jestem mega zadowolony z tego. Słuchajcie, ostatnio nagrał odcinek też wspominając o tym na swoim kanale pod tytułem Co to jest hejt. Możecie wejść zobaczyć, także bardzo mu dziękuję za tą motywację. Jest to dla mnie bardzo cenne słowa, bardzo cenne rady. To, co powiedział, tak jak mnie wspiera komentarzami, także super.
Mam nadzieję, że moje drogi prywatnie się kiedyś z nim skrzyżują i po prostu będę mógł mu podziękować, rękę podać jako w porządku gościowi, tak po prostu. Słuchajcie, dziękuję też widzom, którzy mnie wspierają, którzy chcą, żebym nagrywał tak jak nagrywam, nie oceniając mnie jakimiś wrzutami, że jestem taki czy taki, także dziękuję wam też innym youtuberom, którzy mnie wspierają, dają mi komentarze motywacyjne. Fajnie, dziękuję za to bardzo. Słuchajcie, wracając do mojego nagrywania. Kamera mi się wyłączyła, nie wiem dlaczego, także to będę doklejał niestety. Nie lubię doklejać, ale to akurat muszę dokleić. Słuchajcie, no co, wracając do mojego nagrywania, no co, tak jak wszyscy mi mówiliście, olać hejterów, nałożyć grubą skórę, nałożyć pancerz, nie patrzeć na nich i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście hejterom pokazuję środkowy palec, nie może się inaczej obyć jak tylko takie coś z mojej strony. Mówię o tych hejterzach, nie o komentarzach jakichś tam, które można z czegoś wyciągnąć, bo to takie komentarze szanuję. Po prostu hejterów, którzy mnie personalnie wyzywają, moją rodzinę lub się jej czepiają, no i personalnie też do mnie dochodzą. Także dla tych hejterów środkowy paluszek. Ale słuchajcie, wracam, jakby nie patrzeć, opancerzony, tak jak mówiłem. Tutaj mam, mogę pokazać, pancerz już jest pierw na głowę, później wrzucę na ciało i nagrywamy dalej. Nagrywamy dalej dla Was, nic się nie zmienia, będzie więcej spontanów, pokazywanie Polski jakie jest moimi oczami, pokazywanie całego świata jak ja to widzę. Nie jestem alfą i omegą, to są moje wszystkie opinie, które ja tutaj wrzucam, a wy wyciągacie oczywiście swoje wnioski, kochanie, nie? Kochanie, kochani, dobrze lecimy. Słownictwo. Słuchajcie, to co mogę powiedzieć jeszcze, to nie rozumiem zachowania w ogóle tych ludzi, tych takich mocno negatywnie nastawionych, chyba nastawionych do mojej osoby albo do całego życia. Ponieważ, słuchajcie, no ja się otaczam też takimi ludźmi, no z innej beczki po prostu. Ja z niejednym człowiekiem beczkę soli zjadłem. Także szanujemy się wszyscy nawzajem. Może taki mały może przykład, ale zanim dam ten przykład, to powiem wam tak. Jeżeli na przykład piję z kimś alkohol Jest fajnie, no wiadomo, alkohol się z byle kim nie pije, do domu się byle kogo nie zaprasza, zawsze się jakieś wnioski wyciąga, wpuszcza się do rodziny i po prostu albo kontynuacja jakiejś znajomości jest, albo po jakimś jednym, dwóch spotkaniach po prostu wiadomo, że do siebie nie pasujemy, mamy inny tok myślenia i się żegnamy, tak jakbym mógł to powiedzieć. Zatrzymuje się tych ludzi takich przy sobie. No wiadomo, nawet w jakichś tam dobrych relacjach, znajomościach musi coś zaiskrzyć, musi być flow, musi być nadawanie na tych samych falach. No i trzeba wiedzieć, z kim się po prostu człowiek zadaje. No, słuchajcie, na przykład takie rzeczy, jeżeli ktoś z kimś wódkę pije, a na drugi dzień albo na piąty, dziesiąty, czy tam któryś jest usłyszane, że jest obgadywane za plecami, no słuchajcie, no z takimi ludźmi, takich ludzi się od razu skreśla i tak się powinno robić, czy się nawet nie powinno być na etapie cześć, cześć. Ja się takimi ludźmi nie otaczam, ja się otaczam ludźmi szczerymi, dlatego widzicie, z tym hejtem całym na internecie jest troszkę inaczej, bo normalnie to bym do takich ludzi się nie odzywał i byśmy nie mieli wspólnych tematów, byśmy dalej nie rozmawiali, sprawa by była zakończona. No tutaj niestety obiecałem, że nie będę kasować, nie będę banować, nie będę usuwać. Robię to dla was, żebyście mogli czytać, żebyście mogli widzieć, żebyście mogli poznawać mentalność ludzi. Nie ukrywam, że ja to trochę na tym tracę, ponieważ no też wygodniej by mi było zrobić sobie taki czysty kanał, bo uwierzcie mi, że jak się przyjrzałem tym takim komentarzem najeżdżającym na moją osobę czy mojej rodzinie, to uwierzcie mi, że te komentarze się powielają prawie pod każdym filmem i nigdy nie było nic dobrego napisane. Po prostu jadą tak z automatu, nieważne jaki film się wpuści, zawsze znajdą na jakąś, zawsze wjadą tam i coś krytycznie powiedzą. Fajnie by było, jakbym ich zbanował, takich 10 osób na tyle widowni, na tyle komentarzy, co jest, i uwierzcie mi, że ten kanał by płynął mi fajnie, nie? No ale nie o to tutaj chodzi, nie po to nagrywam, tylko żeby wszyscy mogli sobie widzieć, uświadamiać i tak dalej, i tak dalej. Dziękuję tym ludziom, którzy mnie bronią, bo są też tacy, że ktoś na mnie naleci, nie muszę w ogóle odpowiadać i oni po prostu sami z siebie tam go stopują i to jest też bardzo miłe, nie? Ale wiadomo, tych podziękowań by mi nie starczyło. Też musicie wziąć pod uwagę, że ja nie każdemu odpisuję, bardzo rzadko odpisuję ze względu na czas, ze względu na ilość tych komentarzy. No i to wszystko w tym temacie. Jeszcze nie mógłbym zapomnieć o tych ludziach, z którymi mam kontakt telefoniczny. Gdzieś mnie znajdują, bo ja tam, jak widzicie, wejdziecie w informacje, Nie mam podanego mojego maila, nie mam numeru telefonu. Jak ktoś się mnie zapyta, gdzieś tam prywatnie wrzucę i ci ludzie się ze mną kontaktują, albo ten mail gdzieś tam zostaje w tych wiadomościach. Piszecie do mnie prywatnie maile. Słuchajcie, bardzo dziękuję. Nawet widz ostatnio nagrał dla mnie specjalnie filmik tłumaczący o budowie, wrzucił mi to w linku, który jest udostępniony, wiadomo, tam na YouTubie, ale on jest jako tylko prywatny, tylko dla mnie, żebym mógł po prostu go obejrzeć. Kurczę, słuchajcie, zatrzymujecie się przy mojej działce, jeżeli mnie widzicie z Magdą, podjeżdżacie, rozmawiacie ze mną. Uwierzcie mi, żebym chciał do was wszystkich oddzwonić, bo telefonami się wymienialiśmy i porozmawiać. Jestem naprawdę mega zabiegany. Magda chodzi do pracy, ja muszę się zajmować dzieckiem, muszę mu dużo czasu też poświęcać. Muszę się zająć domem, wiadomo, obiadu nie zrobię, no <laughs> nie zrobię, ale mam swoje obowiązki, brakuje mi tego czasu. Miejmy nadzieję kiedyś, że słuchajcie, z niektórymi osobami się spotkamy po wybudowaniu tego domu i co? I zrobimy jakąś imprezę, no by było świetnie, nie? Wszystko jest przed nami, nie? Aha, jeśli chodzi o tych kumpli, jakimi się otaczam, no dobra, to takie szybkie wrzutki typowo, że wiecie, no to też działa w dwie strony. Jeżeli ktoś potrzebuje mojej pomocy z moich bliskich, Magda na przykład robi jakiś obiad, już jest podane wszystko na stole, ja mam telefon, że potrzebuje ktoś jakiś hol, że coś samochód stanął. Mówię o takich drobnych przykładach, no nie będę rozwijał wam większe przykłady, drobne normalnie, no to wiecie, no ktoś gdzieś stoi, to mówię do Magdy, słuchaj, muszę się zawijać od razu, nie? Magda nie pyta, gdzie, po co, a czy nie może wziąć kogoś innego, nie ma problemu już, tego zjesz później, odgrzeję ci później, no i tak to się dzieje, nie? Bez żadnych zbędnych, głupich pytań, a jak to się stało, a po co, a czy można później. Ktoś potrzebuje pomocy i to jest słowo pomoc i tak się dzieje u mnie. W moim otoczeniu ja takich ludzi lubię, po prostu takimi się otaczam, dlatego tak hejtu trochę nie mogę zrozumieć, no bo z takimi rzeczami się nie spotykam na co dzień, nie? Także też YouTube'a się uczę i wszystko mnie tak naprawdę trochę zaskakuje. Co tam jeszcze, nie? Miałem wypowiedzenie z Magdą, dziecko było malutkie na ręku, miałem wypowiedzenie z mieszkania, my tam inne mieszkanie już mieliśmy generalnie dostać, no ale musieliśmy wyjść szybciej niż nam się wydawało. Ja jestem też taki trochę ambitny, unoszący się dumą. Nie poprosiłem tej osoby, czy mogę dłużej zostać, czy to, czy tam wyszła tam jakaś słowna sprzeczka i no co, i wziąłem małe dziecko na ręku, Magda spakowała szybko wszystko w kartony, stanąłem z małym dzieckiem za granicą na ulicy. No i słuchajcie, no też miałem w głowie, że to nie jest tak do końca, ale nie będę się przed nikim upokarzał, prosił, czy mogę zostać, bo mam swoją godność, jestem facetem i też lecę na jakichś tam swoich schematach. No i słuchajcie, no tak jak wbiliśmy się do tego samochodu, tak prosto wyciągnąłem telefon, do jednego kolegi zadzwoniłem. No i mówię, słuchaj, właśnie jestem w samochodzie.
Nie mam głowy, nie mam ten, słuchajcie, to jest jakieś tam wiadomo odczucie, także nie mam ten, nie mam dachu nad głową, no i wiecie, nie? Słuchajcie, z drugiej strony otrzymałem odpowiedź. Słuchaj, właśnie się szykowałem do pracy, już dzwonię do roboty, że nie przyjdę, no i oczywiście wbijasz do mnie i przenosimy cię, nie? Także takie coś, no tam na miejsce wpadam, nie? Słuchaj, Emil, jest malutki problem, no bo to jest generalnie na jeden tydzień, a ja potrzebowałem chyba na 3 tygodnie, o ile dobrze pamiętam, na jeden tydzień, bo ja już sobie zabukowałem rodzinę i ta rodzina miała przyjechać, no wiadomo, ale to było spontan, że od razu wchodzę, nie ma żadnego problemu, nie? Czyli słuchajcie, wbijam się na ten jeden tydzień generalnie do niego, ale dzwonię też do drugiego kumpla od razu, jak się tam dowiedziałem na miejscu. Słuchaj, ziomuś, no za tydzień nie będę miał gdzie mieszkać, nie? A uwierzcie mi, że ten chłopak, do którego zadzwoniłem, do mojego kumpla, też miał ciężką sytuację, bo miał lokatora na jednym, sam z dziewczyną miał drugi pokój, nie wynajmował, tylko miał drugi pokój. No i mówi też, nie ma Emil problemu, wpadasz ze swoim dzieciakiem, z Magdą, będziecie spać w salonie, pomieścimy się te 2 tygodnie, później już idziesz na swoje, bo miałem tam już swoje mieszkanie wynajęte. Czemu wam to mówię? No to po prostu taki przykład, jakimi ludźmi się otaczam, że nie ma problemów, a tu nagle się coś na mnie wali, wiecie o co chodzi, internetowe jakieś tam hejty, czy jakieś tam przeklinanie, czy wyzywanie, no i po prostu tak jakbym sobie nie mógł z tym poradzić, nie, że nie poradzić, ale to jest takie coś, jakbym nie mógł sobie tego wbić do głowy, dlaczego tak ludzie się zachowują, bo ja takich ludzi po prostu nie znam, z takimi ludźmi nigdy nie trzymałem i nie będę trzymać, nie? Także to jest coś dla mnie nowego, jakiś tam kop w dupsko i tyle w temacie, nie? Także no uczę się tego i się tego na pewno nauczę, złapię tą grubą skórę, opancerzę się i lecimy dalej z tematem. Będę nagrywać dla was tak, jak mi prosiliście, tak jak ja to widzę, takie jakie jest życie. No i tyle w temacie, nie? Słuchajcie, to co jeszcze bym mógł wam powiedzieć, to dzisiaj godzina 10:31, ćwiczę sobie, no swój trening sobie robię. Słuchajcie, telefon, no nie uwierzycie kto. Dzielnicowa, także pozdrawiam panią dzielnicową, bo wiem, że mnie ogląda. Pozdrowienia ślę zza tej kamery. Słuchajcie, był następny donos. Był następny donos od innej osoby tym razem. No słuchajcie, no widocznie muszę się z tym pogodzić. Już jej powiedziałem, że będzie się to nasilać. Także porozmawialiśmy sobie na pewne tematy. Nie wiem, czy nagram osobny odcinek o tym może, czy Nawet nie wiem, słuchajcie, czy takich ludzi w ogóle poświęcać im czas, tak najzwyczajniej na świecie. Widząc ten telefon od pani dzielnicowej, już, no co, no byłem zadowolony, powiem wam szczerze, że ta pani dzielnicowa do mnie zadzwoniła, bo się spodziewałem, zresztą przy pierwszej wizycie już mówiliśmy, że no niestety, no tacy ludzie są, kochani, i to się będzie działo, będzie się nasilać, także... Ale dzięki wam dziękuję, bo może poznam po prostu następnego świetnego człowieka, jakim jest ta pani, nie? Posłuchajcie, jak będzie wydzwaniać do mnie z 30 razy i to z 10 razy się spotkamy, no i co? No i już się poznamy, nie? Będzie wpadać może na imprezy. I tyle wam powiem, kochani. Co, mamuś, bo nagrywam. Teraz nie. Zadzwonię ci zaraz, co? Dobra, pa, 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 bo jestem przed kamerą. Pa, pa, pa. Słuchajcie, no i tyle co wam mogę powiedzieć. Słuchajcie, moja kochana mamusia dzwoniła, także musiałem odebrać. Od mamy telefon zawsze odbiorę. Tak samo jak od mojej kobiety. No dobra. W ogóle słuchajcie, nagrywam, rozgadałem się, miałem przyjść, wspomnieć tylko pokrótce parę rzeczy, ale że lubicie słuchać mnie, już mi to powiedzieliście w komentarzach, także takie dodałem. Słuchajcie, tak naprawdę to, co ja chciałem wam powiedzieć, to pamiętacie, kochani, jak ja nie mogłem sobie z tym prądem na budowę poradzić, że tam wyszło, wrzuciłem wam te nagranie i tyle w temacie. No słuchajcie, kochani, tutaj już jest zwrot pieniędzy, czyli te 902 zł. To nie jest tak prosto, jak ja myślałem, że po prostu zadzwonię mi przeleją. Nie, słuchajcie, dwa listy polecone musiały przyjść, oni muszą mieć podkładkę, ja musiałem wypisać te dokumenty, musiałem podać numer konta i im odesłać albo prywatnie, listem, albo mailem. Także wysłałem im to mailem, wszystko popodpisane, ale pieniądze już są u mnie w drodze. Ale słuchajcie, to co wam chciałem powiedzieć, to chciałem wam powiedzieć, że kupiłem skrzynkę na budowę. Kupiłem skrzynkę na budowę z Allegro. Wszystko kosztowało leciutko ponad 200 zł. Bezpieczniki. Oczywiście, słuchajcie, mam kolegę, tak jak już mówiłem, otaczam się fajnymi ludźmi. Mam kolegę, który mi to przyjedzie, wszystko poskłada. On mi to powiedział, co mam kupić. Także ja to wszystko sobie zakupiłem. No i co? I mi wszystko podłączy na moją działkę, żeby był prąd na budowę, nie? Także może wam jeszcze pokażę, jakby to złożył, albo może już nie, nie wiem, bo nudne w sumie, co, po co wam będę pokazywać jak ten.
Słuchajcie, ale to co chciałem powiedzieć, to tak, to będę zakładał całą instalację elektryczną w domu, mógłbym powiedzieć samemu, nie, skłamałbym, będę zakładać z tym moim kolegą, on nie weźmie ode mnie ani grosza, po prostu znamy się i się bardzo lubimy, tak jak mówiłem, się szanujemy ze wszystkimi, kumpel od kumpla nie bierze pieniędzy, nie wiem, czy wy wychodzicie z takich samych zasad, czy nie, ja z tego wychodzę. No i no co wam mogę powiedzieć, no pomoc za pomoc jest, nie? Zawsze, lub przyjaźń za przyjaźń, koleżeństwo za koleżeństwo, sami sobie rozkmincie to, co uważacie. Także ja będę zakładał całą elektrykę u nas w domu, jak się już powstanie. No on będzie mózgiem, ja będę robolem, nie? Chyba normalne. Jeżeli się na tym nie znam, będę robił te bruzdy, wpuszczał kable, będzie mi mówił co, jak, gdzie, kiedy, on to będzie łączył i takim. Słuchajcie, żeby jeszcze nie było, że ja kupuję te materiały nieprzemyślenie i tak dalej na budowę. Słuchajcie, robię to, co mogę. Kupiłem te bloczki na budowę, myślę, że na tym dobrze wyszedłem, bo ceny podrożały. Słuchajcie, taki mały przykład wam dam, kochani, bo jeszcze ten mi kumpel, ten, którego mam elektryka, powiedział mi, słuchaj Emil, kup kable, bo i tak się przydadzą kable na elektrykę. Ja je kupiłem dawno temu, nie ukrywam, że je kupiłem dawno temu. No i co wam mogę powiedzieć? Kupiłem te peszle, kupiłem kilometr kabla. Pewnie za mało, wiem, że za mało, ale kupiłem. I jeszcze tam zatyczki, puszki jakieś tam do tego prądu, te głębsze. On mi tam po prostu zrobił taką listę, ja to kupiłem. No i słuchajcie, no i bardzo się ucieszyłem, bo od momentu kupna do teraz zyskałem ponad 100, nie chcę mówić ile, ponad 100%. Czyli jak ja je kupowałem, to już są 100% droższe. Także takie coś, żebym się zajął budową, a nie braniem sterydów czy czymkolwiek. Powiem wam, kochani, słabe, słabe to było, no bo każdy ma swoje życie, robi po swojemu, także na tyle, kochani, kto jest ze mną. Oczywiście motywujcie mnie, dawajcie fajne komentarze, bo te złe to już ich dostałem ostatnio za dużo. Łapeczkę w górę i lecimy, lecimy, no co, kochani, lecimy z tą budową i będę nagrywać dla was, żebyście to wiedzieli. Będę, kochani, nagrywać dla was bez żadnej zmiany. Myślałem, czy się zmienić, czy ograniczyć niektóre wypowiedzi po prostu, żeby nie było tej takiej wrzuty w moją stronę. No nie, no nie zrobię tego. Prosiliście mnie, żebym nie zmieniał, żebym nie patrzał na innych, na hejterów i tak dalej, i tak dalej. Także tego na pewno nie zrobię. No i będziecie dostawać ode mnie materiały realne, rzetelne, takie jakie ja widzę.
Słuchajcie, kochani, moja skrzyneczka na budowę już jest złożona. Tak wygląda, nóżki ma, kabel jest podpięty. No co? Bezpieczniki, wszystko jest zainstalowane. Elegancko, profesjonalnie. Także co? Lecę ją z kumplem wkopać i to tyle w tym ujęciu. Jestem gotowy, słuchajcie. Zakładam ten prąd, raz, dwa, czeka mnie troszeczkę roboty. Przebieram buty na buciory robocze. Co, muszę przekopać około mniej więcej 4 metrów od skrzynki tu do garażu, do środka, na 70 cm głębokości. Włożyć ten prąd, ten kabel prądowy. Później wiadomo, folijka dla ostrzeżenia, jakby coś się działo. No i co, słuchajcie. Zabieram się do roboty. Łopatę już mam. Także zaczynam kopać. To do zobaczenia za chwilę. Aha, słuchajcie. Jednak dodam, że tym bym za mocno się zaorał, bo ona jest lekko złamana. Także wezmę chyba większy kaliber. Także lecę z koksem.
Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together.
Słuchajcie, kochani, powiem wam szczerze, że mam dosyć kopania. Także wykopałem na skrzynkę, żeby ją tutaj włożyć. Poczekajcie, nie wiem, czy widzicie. Tu jest dziura na skrzynkę i tu jest dziura na kabel. Słuchajcie, ona nie jest za głęboka. Ciężko mi powiedzieć, ile ma centymetrów. W najpłytszym miejscu, żeby was nie oszukiwać, to ma jak jest szpadel. Także tak wygląda. Co wam mogę powiedzieć? Mógłbym kopać dalej, jak najbardziej. Tylko że jest bardzo twardo, dużo bardzo kamieni. Także dzwonię do elektryka, czy to w ogóle ma sens, bo z tego co ja wiem, To mi mówił, że na mojej działce taki kabel to mogę wykopać na ile chcę, ale według sztuki powinno być tam chyba 70 cm. Później podsypka, później co 20 cm chyba niebieska folia ostrzegawcza i tak dalej, i tak dalej. Tylko że słuchajcie, to jest bardzo krótki metraż, 4 metry. Ja wiem, gdzie on jest, jednak nadzoruję w jakimś stopniu tą budowę i to jest generalnie o to chodzi, on i tak będzie zlikwidowany po całej budowie. I docelowo będzie wiadomo, zgodnie ze sztuką, nie? Ja tu kopię taki kawałek tylko, żeby był prąd do garażu, także oszczędzam sobie zachodu. I jak to wystarczy, także gitara, nie? Bo to chodzi o to, żeby go nie wyrwać jakąś maszyną i tak dalej, no ale samo przez się, tu jest garaż i tu jest, nic nie będzie robione, nie? Jedynie będzie wrzucane ręcznie, jedynie ręcznie będzie kumpel podjechał. Siemano brachu. Jedynie chwilę będzie tylko ręcznie wrzucane jakieś tam materiały budowlane, nie? Także dobra, to na tyle na tej wrzutce. Skończyłem, kochani. Skończyłem wkopywanie tego kabla, także jestem zadowolony. No tak szybko, co wam mogę pokazać? Mogę wam pokazać, bo to jest jakaś radość dla mnie, jeśli chodzi o budowę, że już mam swój prąd, że wybrnąłem z tego, nie muszę używać żadnego agregatu i tak dalej. Także słuchajcie, prąd na budowie już jest. Także no co, mała, mała rzecz, a cieszy. Ale tak naprawdę to, co jeszcze bym chciał wam powiedzieć, no to bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo jest przede wszystkim i chciałbym przetestować wyłącznik różnicowy prądowy, tak zwana różnicówka. No słuchajcie, mam tutaj urządzenie, którym zrobię wszystkie potrzebne pomiary i wam to generalnie pokażę. Ściągnę tylko kamerkę ze statywu i słuchajcie, wykonam teraz pomiar prąd zadziałania do 30 mA i wam to pokażę, czyli jest nastawione i musi być poniżej 30 mA. Także włączam testowanie i co? Czekamy na wynik. Jest, różnicówka wybiła 23 miliampera pokazało, także słuchajcie, jest dobrze, mogłoby być lepiej, zawsze mogłoby być lepiej, ale jest w granicach pełnego bezpieczeństwa. Następny test wam zrobię, czas zadziałania do 30 milisekund.
Czyli zrobimy następne, włączymy różnicówkę i, kochani, testujemy. Pokażę Wam dalej, żeby było pokazane, jak wybija. Wybiło, słuchajcie, 24 milisekundy. No, także na pewno jest wszystko dobrze podłączone, jest bezpiecznie. Jeszcze możecie zobaczyć, że mój prąd ma 237 V na tej maszynce. Także jestem mega zadowolony. Na pewno żaden sprzęt nikogo tutaj nie zabije. Nawet jak będzie jakieś zwarcie na sprzęcie, zwarcie na kablu w instalacji, betoniarka będzie miała przybicie. Także słuchajcie, jest wszystko zachowane, wszystkie normy. No także to na tyle. Jak już mówiłem, prąd na budowę jest, nie trzeba używać agregatu. No i lecimy do przodu, słuchajcie, kto ze mną, łapkę w górę dla zasięgu, komentarz dla motywacji. Pozdrawiam Was, trzymajcie się.